Robert Szewczyk, kandydat Koalicji Obywatelskiej na prezydenta Olsztyna, przedstawił swoje propozycje programowe dla lokalnej gospodarki.
Jestem doświadczonym samorządowcem. Te propozycje są wynikiem moich osobistych obserwacji, doświadczenia zawodowego i owocem rozmów, licznych rozmów, które przeprowadziłem z przedsiębiorcami olsztyńskimi i z olsztyńskimi kupcami i ekspertami. Drodzy Państwo, nowe miejsca pracy i wyższe płace. Ale podstawą do pracy jest dialog. Dla mnie to jedna z fundamentalnych zasad zarządzania miastem. Dlatego powołam Społeczną Radę Biznesu Miasta Olsztyna, która pod przewodnictwem prezydenta miasta podczas regularnych, rzeczywistych, cyklicznych spotkań będzie omawiać problemy i potrzeby naszych lokalnych przedsiębiorców.
Robert Szewczyk proponuje stworzenie parku przemysłowego w rejonie ulicy Lubelskiej, uporządkowanie dzielnic przemysłowych. Kandydat na prezydenta Olsztyna zapowiedział wspierać drobny handel i lokalnych wytwórców, uporządkowanie kwestii targowiska, uchwalać brakujące fragmenty Miejskiego Planu Zagospodarowania Przestrzennego, współpracę miasto-biznes, wzmocnienie współpracy między miastem a olsztyńskimi uczelniami wyższymi, tak by kształcenie wychodziło naprzeciw potrzebom lokalnych firm.
My chcemy pomóc uniwersytetowi, który już to robi, jeszcze lepiej, jeszcze dokładniej wychodzić naprzeciw potrzebom olsztyńskich firm, żeby odpowiadały na jak najlepiej na potrzeby rynku pracy. Chciałbym stworzyć system patronów, tak zwany aniołów biznesu, którzy będą oferowali praktyki, staże, docelową pracę dla naszych absolwentów. W oparciu o park naukowo-technologiczny będziemy robić wszystko, by miało jeszcze więcej możliwości na wspieranie olsztyńskich start-upów. To też jest bardzo ważny element rozwoju naszej gospodarki, rozwoju gospodarki innowacyjnej w Olsztynie.
Kandydat na prezydenta Olsztyna chce centrum miasta bez aresztu, a odzyskaną przestrzeń oddać mieszkańcom, otworzyć ją na instytucje kultury, organizacje społeczne, biznes. Robert Szewczyk planuje powołanie specjalnej miejskiej instytucji, która zajmie się przyciąganiem do miasta targów i kongresów gospodarczych, a także produkcji filmowych.
Drodzy Państwo, kolejna bardzo ważna inicjatywa. Drobna zmiana, a wiele wnosząca. Powołam Olsztyn Convention Bureau, którego rolą będzie ściąganie do Olsztyna kongresów, targów, innych wydarzeń o charakterze gospodarczym, biznesowym, także kulturalnym.
Ich organizacja w naszym mieście będzie oznaczała nowe miejsca pracy, bo przecież uczestnicy takich wydarzeń będą korzystać z olsztyńskich hoteli, restauracji, transportu, taksówek, sklepów, usług. Chcę, by Olsztyn między innymi dzięki funkcjonowaniu nowo powstałej, nowo otwartej hali Urania stał się widocznym punktem w Polsce, jeśli chodzi o organizowanie tego typu eventów. Jest to szczególnie ważne, gdyż znacząca część tego rodzaju wydarzeń odbywa się poza sezonem turystycznym. Więc generując te wydarzenia poza sezonem turystycznym, kiedy firmy nie mają mniejsze obroty, będziemy wyraźnie wspierać olsztyński biznes. Miasto może to robić.
W konferencji udział wzięli również inni działacze Platformy Obywatelskiej, którzy również chcą zmian w mieście. Proszę powiedzieć, jakie dla Pani postulaty są najważniejsze?
Jednym z postulatów, który dzisiaj akurat mam przyjemność prezentować, jest odpowiedzialne planowanie przestrzeni. W Olsztynie całe miasto nie ma jeszcze planów zagospodarowania przestrzennego. To, co się dzieje, też nie do końca mi się podoba. Nie chodzi o to, żeby zabudowywać każdą wolną przestrzeń. Ma być miejsce na inwestycje, ma być miejsce na budownictwo mieszkaniowe, ale musi być też przestrzeń dla rodzin, na miejsca rekreacji i wypoczynku. I to jest jednym z moich priorytetów. Ja, jeśli chodzi o planowanie, zagospodarowanie przestrzenne, gospodarkę nieruchomościami, mam ogromną wiedzę. Mieszkam w Olsztynie od wielu lat i to, co zauważyłam, to, co w cudzysłowie kuleje, nad tym jako radna będę chciała się skupić, żeby żyło się nam tutaj po prostu lepiej i tak kompleksowo.
Za główny cel tej nadchodzącej kadencji stawiam sobie takie dwie rzeczy. Pierwsze to stworzenie w Olsztynie Centrum Seniora. Ale myślę tutaj nie o, tylko o rozrywce, o kulturze, myślę o kompleksowych działaniach, które ułatwią naszym seniorom życie. Od socjalnych, poprzez kulturalne, poprzez takie zwykłe pomoc gospodarczą. Wzorem dla mnie tutaj jest miasto Poznań, gdzie dokładnie zapoznałam się, jak takie centrum działa. Ono tam jest i obiecałam sobie, że jeżeli zostanę radną, zrobię wszystko, żeby takie centrum powstało w Olsztynie. To jest jedna sprawa. A druga sprawa, tak jakby na biegunie tej propozycji, to chciałabym pracować nad tym, żeby stwarzać warunki dla ludzi młodych, żeby młodzi ludzie po szkołach, którzy skończyli edukację, czy przyjechali tu z zewnątrz, czy są mieszkańcami Olsztyna, żeby tu pozostali, To są nowe miejsca pracy, ale nie tylko. To jest kultura, rozrywka, sport, życie codzienne, warunki, żeby ci młodzi tutaj zostawali, bo bez młodych ludzi miasto nie będzie się rozwijało.
Przypomnijmy, wybory samorządowe odbędą się siódmego kwietnia. O fotel prezydenta stolicy regionu będą walczyć przewodniczący Rady Miasta Olsztyna Robert Szewczyk z Platformy Obywatelskiej, radny miasta Olsztyna i były prezydent Czesław Małkowski, radny Mirosław Arczak, radna Monika Rogińska-Stanulewicz, Bartosz Grucela z Lewicy, Tomasz Owsianik z Konfederacji, siatkarz Marcin Możdżonek oraz Grzegorz Smoliński z PiSu.